Czy to jest teatr? Nie. A to?
Nie.
A to?
Serio?
A to teatr?
Ile razy mam ci powtarzać? To nie teatr! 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 Teatr!
Aha.
O, jak się rozsiadł. To jest dom czy hotel?
Dom. Kultury.
To słuchajcie, opowiem wam historię.
Nie, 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 poczekaj, ja mam lepszą historię.
Nie, to ja mam lepszą historię.
Nie, ale poczekajcie, ja mam lepszą historię.
Nie, no ale przecież ja mam
Nie, no to ja mam lepszą
Nie, ale dlaczego ty masz niby
najlepszą historię. Nie, chłopaki, ja mam
historię, no.
najlepszą
najlepszą historię.
Ja powinienem
historię?
Nie, no ale chłopaki,
mieć lepszą historię, no ja wam
A w czym twoja historia
no.
opowiem. No naprawdę, mówię
jest lepsza od jego albo od
Moja historia jest
serio, naprawdę.
mojej? Przede wszystkim.
lepsza, bo twoja
O uszach czy o innych
A dlaczego?
jest mniej lepsza.
W ogóle jaką ty masz historię?
oczach mogę ci opowiedzieć, czy o... <laughs> 1-0.
Dobre to było. 1-1!
No dobre to było, dobre.
Walka! Co? 2-2?
Tak.
Wnusiu, bo mi się coś tutaj wklikało. Weź mi pomóż, bo ty taki komputronik jesteś.
What is this?
Car?
What is this?
Car?
What is this?
Car!
No, this is Procar.
Tu znachor, tutaj muzeum, tam kamienica, tam ratusz, tu mural, tu urząd miasta.
Nie, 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 nie. Tu Urząd Miasta.
Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marsz Grajo. Przyjechałem z Budapeszt do Państwa. Państwa.
Uczyłem się polskiego w trasie. Dlatego moje polskie mowę nie do końca dobra, ale u mnie manualna dobra nauka. Dziś jesteśmy w kulinarnej pieczarze w jakiejś mieścinie po drodze. Dziękuję bardzo gospodarzowi. Cóż mógłbym rzec? Będziemy dzisiaj gotować. Gotować różna potrawa. Różna, różnista, ale wasza. Ja się nauczył. Ja czytałem trochę książek, czytałem trochę filma na YouTube i myślę, że ja się nauczyłem. Zaczniemy sobie od takiej początkowej potrawy, jaką jest kawa. Tak jak widzicie na moim prawej stronie, Gwatemala. Gwatemala kraj niesamowity. Tam Majowie zaczynali swoje życie. Tam rajskie plaże. Tam obok Honduras nawet. A Brazylia to też. Kawa na przebudzenie. I wy tu macie taki festiwal teatralny. Ja słyszałem, że decha. Decha jak to. U nas się mówi na to. Ale ja powiem decha po waszemu. Jechał ja z tego Budapesztu i spotkał tę Gwatemalę i spróbujemy ją sobie, że tak powiem, przesypać do naszego młynka. To co? Zaczynamy. Gwatemalę otwieramy. Nie jest to jakiś skomplikowany przepis, wprawdzie. Zaczynamy dopiero od takiego początku. I w tym momencie rozrywamy wieko. Można również otwierać za pomocą normalną, ale ja lubię od razu wszystko. Mamy piękne ziarna, które pachną tą rajską plażą, tą dżunglą, która tam gdzieś daleko w tych górach. Jest to takie poetyckie. Ale dobra, nie o romantyzmie tutaj, ale o kulinariach. Mamy nasz młynek. Najlepiej, żeby to był młynek jednak. W moździerzu można by i, ale przecież Polak, Węgier, dla dwa bratanki, to moździerzem się nie będą tutaj, prawda, traktować. My tylko młynek. Bierzemy sobie najlepiej tak na oko. Dziś będzie wszystko na oko. Tak jak wy mnie widzicie oko, to ja was na oko też. Wsypujemy sobie do wyboru, do koloru, ile można. Ja akurat mam dużo Gwatemala, więc wsypię dużo.
O! I proszę się nie martwić, jak takie się trafią ziarenka takie jakieś jaśniejsze. One w ogóle, one dobre. One nie najgorsze. Wsypujemy i zamykamy. I drodzy Państwo, kuchnia jest duża, kuchnia jest przestronna. I będziemy chodzić tutaj po tym pomieszczeniu. W celach różnych. I ja teraz spróbuję przejść się trochę, żeby zmielić tę kawę. Moi drodzy, taka dygresja mała. Ja oglądałem film Shrek. Znacie film Shrek. Tam taka mieścina była. Za Siedmiogórogród. Tak? Oj, taka długo, długo nazwa. I dlaczego ja mówię o tym w ogóle? Dlatego, że nasz piękna węgierska strona kiedyś miała taki kraina, taka szrekowa jak Siedmiogród. Rozumiecie żarta? Mamy swoją kawę. Kawa pięknie pachnie. Naprawdę, jeszcze po zmieleniu to taka ojojojoj. Mógłbym mieć takie perfuma tutaj na sobie. Ale mam też dobre. Bierzemy łyżeczkę. Łyżeczka jakakolwiek, gdzieś tam w kuchni coś tam gdzieś tam leży, tak? Bierzemy sobie tak na oko wszystko dzisiaj. Na oczko bierzemy i mielimy, tutaj pokażę do kamera, jaki to jest kolor. Taki on nie jest taki, to nie jest taka bardzo ciemna kawa. To nie jest taka ciemna kawa. Ona jest trochę jaśniejsza. Ale ona dobra. Dobra będzie. Naprawdę. Bierzemy sobie filiżaneczkę. Ja co prawda, jak mnie bardzo mocno boli głowa na rano, no to ja taki kubek biorę, taki trochę chamska. Ale dziś filiżaneczka, tak konkretnie ja się ubrałem ładnie, to dla was będzie tak ładnie. Sypujemy sobie tak. Ja zawsze biorę dwie. Zawsze biorę dwie i jest ok. Ale dzisiaj specjalnie dla was, żeby mieć trochę więcej energii, bo będę tutaj też pewnie popijał gdzieś tam w międzyczasie. Trochę, o tutaj trochę większa. Tak, 2,5. No i cóż bym mógł rzec? Nic innego nie pozostaje jak dolać kawa. Nie, przepraszam, nie kawa, jeszcze kawa będzie. Dolać woda. Woda bardzo dobra. U was tutaj mi się coraz bardziej podoba woda na Podlasiu. Woda na Podlasiu taka czysta. Bo w tym Węgra to nie taka dobra. I cóż, biorę, no i lecę.
Ludzie południa mówią, że jeśli w takiej yerba mate, znacie yerba mate, jeśli tam fusy latają, to takie dobre są. No i u mnie tak się trafiło, że trochę fusa jest. Ale to nic. Ja to wypiję ze smakiem, bo to jest taka kawa po węgiersku. Wszystkie moje oczywiście przepisy możecie znaleźć, nawet zobaczyć. Jeżeli ktoś by chciał taką kawę na oko, na węgierska, zobaczyć, wypić, spożyć. Coraz więcej określeń znam. Z polskiego to się uczę cały czas, ale tutaj, prawda, wypiję. Cóż by zostało? Wypić, popić troszkę. Dodatkowe elementy w środku trochę pływają, a to tylko dlatego, że taką zrobiłem, a taką chciałem zrobić. Kawa niesamowita, kawa taka na przebudzenie. Nawet czy to z rana, czy to po południu, czy to nawet wieczorem macie te swoje aktywności w Polsce, te takie imprezy, dożynka i tak dalej, to pijcie to. Pijcie, energia będzie, ale nie energetyki. Nie, to niedobre. To jest niezdrowa, to kofeina tylko taka, leciutka. I nie dla dzieci oczywiście. Tylko jak kiedy to taki dorosły jak ja, czy jakiś inny dorosły wypije, pobudzi się, to i lepszy będzie człowiek. Tak? Po kawie lepszy człowiek.
Woda, którą używałem dziś do kawa, którą robiłem razem z wami, była tak piękna, tak delikatny, tak cudownie muskający moje gardziele. To właśnie ona, ta woda za mną. Przyjeżdżajcie na Podlasie, tak jak ja i przyjechałem. Marsz Grajo. Do zobaczenia. Idzie pływać i żegna państwa. Ja. Człowiek ja.
A dawaj polisz Włodka.
A fe! On jest stary.
Jak rozłożyć leżak? Bierzemy leżak, hoplala i gotowe. Wtedy można usiąść i nacieszyć swoje kubki smakowe równie leżakującym browarem. E voilà. Hoplala! Dziewięciomiesięczne intergrafy. Ja wiem, że wy lubicie takie challenge. Zobaczymy, czy kleją. Dawaj. Ale kleją! Ale kleją! Ale kleją! Ale kleją!
No, to dawaj. Just dive! Just dive! Just dive!
Ten mój wnuś to prawdziwy chłop na schwał. Zawsze ziemniaczki dojada.
Ja pier...
A i dzień dobry powie, jak mnie zobaczy. Z tych studiów zawsze przyjeżdża, żeby drewno porąbać, bo babci zimno jest.
Sfinansowanie ogromnej latarni w centrum miasta.
No.
Pozłacanie chodników?
No.
Kupno nasion do dżungli miejskiej.
No.
Pozłacanie ścieżek rowerowych?
No.
Wsparcie festiwalu DECHA.
Yes, yes, yes!